Poznaj John Deere 8RX, specjalistę w zakresie ochrony gleby, zbudowany z myślą o wydajności, zaprojektowany z myślą o ochronie. Dzięki szerokiemu rozstawowi i konstrukcji z czterema gąsienicami 8RX minimalizuje naruszenie gleby, nawet na uwrociach. Bez względu na teren 8RX zapewnia niezrównaną przyczepność i stabilność na zboczach, często bez dodatkowego balastowania. Od czasu debiutu 8RX ewoluował. Podwozia są teraz wyposażone w szerokie koła pośrednie, HE-breakery o dużym wydłużeniu i oscylujące rolki środkowe zapewniające równomierne zużycie i dłuższą żywotność. Przedstawiamy eAutoPowr, pierwsza na świecie elektromechaniczna przekładnia bezstopniowa, bezobsługowa, bardziej wydajna niż mechaniczna skrzynia biegów i zapewniająca komfort bezstopniowej skrzyni biegów. Ciesz się lepszą widocznością niż kiedykolwiek wcześniej, dzięki czterosłupkowemu zawieszeniu kabiny oferującemu 3 stopnie swobody dla płynniejszej jazdy. Zapewnij sobie doskonałą rozrywkę dzięki nowemu radiu z ekranem dotykowym, teraz z większym ekranem, ulepszonym mikrofonem i bezprzewodowym Apple CarPlay. G5Plus CommandCenter sprawia, że wszystko jest w zasięgu ręki, intuicyjne, responsywne i stworzone z myślą o wydajności. Od precyzyjnego wysiewu z AutoPath do perfekcyjnych zakrętów na uwrociach z AutoTrac Turn Automation. Maksymalizuj każdy przejazd. Naprowadzanie osprzętu utrzymuje osprzęt dokładnie na torze, bez względu na teren. Podczas zbiorów Machine Sync zmniejsza stres kierowców, minimalizuje rozsypywanie plonów i poprawia wydajność logistyki zbiorów. Niezależnie od pory roku, niezależnie od wyzwania, 8RX jest Twoim partnerem w zakresie wydajności i ochrony. Skontaktuj się z dealerem John Deere i poproś o demonstrację już dziś.